Can you hear my heartbeat calling? Can you feel the love we're falling? Just take my hand and take me home tonight. Throwing caution to the wind, I'll take a chance and let you in. Just take my hand and take me home tonight. We defeat all impossibilities. Yeah, you and me will take our hearts and run free into the wild. Into the wild.
M R F on Trip dwa tysiące osiemnaście to już piąty dzień. Dzisiaj przenieśliśmy się do Lloret de Mar, gdzie będziemy spać w takich domkach. Przez połowę wyjazdu spaliśmy w Santa Coloma de Farners, ale już był czas najwyższy stamtąd wyjeżdżać. Wczoraj jeździliśmy po opuszczonym polu golfowym, gdzie nagrywaliśmy dodatkowe materiały nowych pitbike'ów. Dzisiaj jest słaba pogoda, więc mamy taki trochę dzień odpoczynku i będziemy siedzieć no, tutaj na miejscu, czyścić motocykle, bo jutro jest plan pojechać na tor i ponagrywać kolejne ujęcia. Ostatnio też były nagrane ujęcia na Supermoto, gdzie chłopacy jeździli i nagrywali na czterech motocyklach, a teraz już idę do domu, bo zaczyna padać.